Łukasz Maciejewski, witam Państwa ponownie w programie W cztery oczy. Przypomnę, moim gościem Elżbieta Sroczyńska, prezes zarządu Oddziału Powiatowego Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Koninie. Raz jeszcze dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o warsztacie terapii zajęciowej TPD, który właśnie świętuje 30 lat. Rozmawialiśmy też o tych problemach, jakie są związane z przyszłością osób, które uczestniczą w warsztacie. No i co dla tych osób, które z warsztatu wychodzą?
Proszę pana, no, zasadniczo mało osób wychodzi. Mówię to też z perspektywy całego powiatu konińskiego i innych warsztatów. Bardzo jest niewielka rotacja, jeśli pytać o powody. Rzadko powodem jest odejście na rynek pracy, jakikolwiek.
Mhm.
Zdarzają się takie przypadki oczywiście, ale rzadko. Osoby, które trafiają do warsztatów, w znakomitej większości to są osoby, które jednak wymagają wsparcia, a rynek mało ciągle oferuje miejsc pracy dla osób, które wymagają trenera pracy, osoby wspomagającej. Wiele rzeczy w tym zakresie się dzieje, wiele programów jest wdrażanych, ale mówię z całą odpowiedzialnością, to ciągle nie jest dobry rynek, który wchłaniałby, który proponowałby coś osobom.
Państwo życzyliby sobie, by tych odejść było wiele, usamodzielnień, odejść do pracy, bo byłyby miejsca dla kolejnych osób, bo jak rozumiem, zapotrzebowanie jest duże.
Tak, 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 dokładnie tak. Trafił Pan w sedno. Byłoby bardzo dobrze, gdyby część miejsc zwalniała się po jakimś czasie. Warsztaty nie zakładają czasowego pobytu. Zgodnie z przepisami osoba jest tak długo, dopóki może, chce być, taką wolę wyraża, albo też wtedy, kiedy terapeuci ciągle mają z nią jakiś cel do osiągnięcia, jakieś nowe umiejętności do zdobycia. W związku z tym uczestnicy są naprawdę długoletnimi uczestnikami warsztatów terapii. A zapotrzebowanie, tak, jest zapotrzebowanie, jest zainteresowanie. W związku z tym powstają różne inne formy takie doraźne na bazie warsztatów, na przykład kluby, które dla uczestników czy oczekujących osób są jakąś propozycją zajęć, już nie tak dokładnie warsztatowych, ale jednak.
Mhm.
No ale potrzeby są rzeczywiście ogromne. Widzimy, ile orzeczeń nowych powstaje, w jakim stanie są też młodzi ludzie, dzieciaki, tak? Jaka jest sytuacja z liczbą osób orzekanych. W związku z tym myślę, że to ciągle powinno rozwijać się, te propozycje dla osób z niepełnosprawnościami, ale najlepszą byłaby jednak praca, jakakolwiek praca.
No, oczywiście.
Mhm.
Ale takich warsztatów terapii zajęciowej pewnie jakby w Koninie z 5 powstało, to każda taka placówka miałaby co robić.
Z pewnością tak, ale to są jednak formy też, które są kosztochłonne. To są no, dość drogie formy. Na terenie miasta jest ich kilka, w powiecie następnych 5, więc jakby ta infrastruktura jest bogata dość tutaj na terenie miasta i powiatu konińskiego.
Ale mogłaby być jeszcze bogatsza.
Mogłaby być, mogła i cały czas takie są starania. Wiele gmin występuje z propozycją utworzenia takich warsztatów, no ale na razie nie jest to możliwe.
Ale warsztat terapii zajęciowej to nie jedyna placówka, jaką prowadzicie, bo jest też, jak wyczytałem, 13 świetlic i ognisk wychowawczych.
Tak, tak. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci prowadzi dwa warsztaty terapii zajęciowej. Jeden na terenie miasta, o którym mówimy, ten najstarszy w dawnym województwie konińskim i najstarszy tutaj w okolicy.
Mhm.
Prowadzimy również warsztat terapii zajęciowej w Nieborzynie, w gminie Kleczew, który też już ma swoje lecie. Ponadto no, dzieci. Dzieci są w centrum naszego zainteresowania, dzieci, ich rodzice, opiekunowie. Prowadzimy na terenie miasta Konina kilka placówek, ognisk i świetlic środowiskowych. W sumie na terenie miasta w tych placówkach zajęcia odbywają się dla około 260 dzieci. No i oprócz tego jeszcze na terenie gmin mamy 3 ogniska. I też w gminach, w których są zarządy gminne, nie ma placówek, również około setka dzieci jest objęta różnego rodzaju bardzo ciekawymi programami.
Mała armia.
Mała armia, tak. I tych programów jest dużo, proszę pana, i mam nadzieję, że uda nam się coraz więcej osób zainteresować, ale też opowiedzieć o tych działalnościach. Mogłabym przytoczyć kilka znakomitych programów.
Ja wiem nawet, o których Pani pewnie chce powiedzieć, bo ja też przygotowując się do naszej rozmowy przejrzałem Wasze propozycje i rzeczywiście po pierwsze jest ich dużo, po drugie są bardzo różnorodne. W zasadzie każdy, kto potrzebuje pomocy, może liczyć na to, że znajdzie ją właśnie u Was.
Tak. Tak, tak, taką mamy nadzieję. I te programy są bardzo wartościowe i chyba trzeba byłoby odczarować takie myślenie o placówkach dziennych dla dzieciaków, ogniskach, świetlicach, że one są po to, aby tam dzieci potrzebujące dostały posiłek, żeby je dożywić.
Mhm.
To jest nieprawda.
Mhm.
To jest nieprawda.
Te czasy już są za nami.
Absolutnie tak i trzeba rozumieć i próbować zobaczyć te nowe rzeczy. Czyli jeśli mamy na przykład żółty talerz Fundacji Kulczyk, to on absolutnie nie jest żadnym dożywianiem. Program Fundacji Kulczyk jest wręcz zaprzeczeniem dożywiania.
Mhm.
Odchodzimy od stygmatyzującego dożywiania dzieci do żywienia. Żywienia nowoczesnego, zdrowego. Dzieciaki mają jeść i uczyć też następnych. Efekt domina, który znany jest w Fundacji Kulczyk, służy właśnie temu. Małe dziecko nauczy się wartościowego odżywiania, nauczy rodziców, dziadków i następnych.
Pani prezes, to umówimy się, że na następną rozmowę poświęconą wyłącznie tym waszym dziełom, które prowadzicie, po to, by zainteresować nimi jak najszerszą liczbę odbiorców.
Okej.
A dzisiaj chcę spytać, bo Pani opowiada o tych różnych dziełach, a przecież jest równocześnie dyrektorem Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Koninie. Jak pani udaje się łączyć te dwie szalenie wymagające funkcje?
Udaje się. Wydaje mi się, że one są zbliżone bardzo, bo przecież zakres działań Powiatowego Centrum w dużej mierze również polega na pracy z rodzinami. Mówię tutaj o pieczy zastępczej, w naszym wypadku rodzinnej pieczy zastępczej. One się przenikają. Zresztą placówki te pedowskie, ogniska, świetlice wywodzą się również z ustawy o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej, więc jakby dowód, że one się zazębiają, to jest jakby dopełnienie. A nawet powiedziałabym, że to jest bardzo potrzebne, bo w mojej działalności właśnie tej w PCPR-ze ogniska, świetlice, organizacje pozarządowe w ogóle są takim wspaniałym narzędziem do realizacji wielu zadań.
Czyli jedna funkcja przenika się z drugą i będąc panią dyrektor może pomóc sobie jako pani prezes i odwrotnie.
Oczywiście, bo mogę też wykorzystywać no właśnie wszelkie kontakty, wiedzę, którą posiadam z racji już wieloletniego stażu pracy. To są też absolutne narzędzia potrzebne w pracy organizacji pozarządowej. No i oczywiście zaznaczę, że praca w organizacji pozarządowej, w Towarzystwie Przyjaciół Dzieci jest absolutnie moim czasem wolnym i jest to praca wolontarystyczna, więc jestem przekonana, gwarantuję, że żadna z funkcji nie ucierpi.
Mhm. Jasne. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości. Na sam koniec naszej rozmowy prezesem Konińskiego Oddziału Towarzystwa Przyjaciół Dzieci została pani we wrześniu, zastępując ikonę, symbol towarzystwa w Koninie i myślę, że nie tylko w Koninie, ale i być może w Wielkopolsce panią Krystynę Chowańską. Trudno było wejść w te buty?
Ja nie weszłam w buty pani Krystyny Chowańskiej. Pani Krystyna Chowańska zresztą ciągle towarzyszy nam w pracy i absolutnie jest nam potrzebna. Pani Krystyna Chowańska jest prezesem honorowym Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, jest ciągle aktywnym członkiem towarzystwa. Tak trudno, bo to jest wysoko zawieszona poprzeczka. Pani Krystyna Chowańska to ikona, jak powiedział pan, historia. I wiele dzieł tutaj stworzonych przez te ostatnie blisko 50 lat jest po prostu jej zasługą absolutną, osobistą.
Mhm.
To ona przyciągnęła do siebie osoby, które wspierały działalność towarzystwa.
Stąd pytam, czy trudno było zgodzić się na taką decyzję, by zastąpić tę ikonę, ten symbol?
Trudno. Odpowiedź jest chyba łatwa. Tak, trudno. <laughs> Trudno było, ale mam nadzieję, że to się poukłada. Tak jak mówię, będziemy czerpać z dorobku pani Krystyny Chowańskiej, wspierając się jej głosem i poszukiwać nowych rozwiązań, które idą do przyszłości. A więc tradycja, która jest absolutnie konieczna, bo stanowi o naszej tożsamości i o wartościach, i to, co jest potrzebne współcześnie młodym ludziom, rodzinom, dzieciakom, chcemy wyjść naprzeciw.
To o planach i o tych dziełach Towarzystwa Przyjaciół Dzieci umawiamy się na następną rozmowę.
Z przyjemnością.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Elżbieta Sroczyńska, prezes Zarządu Oddziału Powiatowego Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Koninie była naszym gościem. Dziękuję Pani.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.